Siemanko, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym trybu skrzydłowy. Ostatnio tutaj grałem jeden z najlepszych meczy, jeśli chodzi o ten tryb skrzydłowy i najprawdopodobniej chyba raczej to będzie mój najlepszy mecz w wykonaniu na tej mapie, czyli Rooftop. Zobaczycie przy okazji, co się działo w tym skrócie. Jak zobaczyliście, to w pierwszej akcji w pistoletówce poszły od razu dwa kille, teraz mamy drugą rundę. Smoke'a sobie rzucili tutaj. Gościu zaczyna plantować. Jeden gościu leży, no ale nie spodziewałem się, że tutaj będzie ten drugi na mnie czekał. I niestety 1-1. Trzecia runda. Miałem typa na celowniku. No ale mi zniknął z pola widzenia, zostałem sam na dwóch. No i gościu polegnął. Ale tutaj udało mi się zrobić tylko tego jednego killa, także lecimy dalej. No i lecimy do czwartej rundy. I rzucili nam tu palaka, ale Smoke sprawił swoje. 17 HP mi zostało tylko. I gościu nara. Ale tutaj jeszcze niestety jest ten drugi typek. No i niestety ja tutaj poległem. 3-1 już mamy w plecy. Jak na razie. A w tej rundzie lecimy z P90. Tutaj już mi rzucił granata. Połowa HP nie cała zdjęta. Zostało mi 11 HP w tym samym... Wydaje, czy byłem sam na dwóch teraz. Nawet nie zwróciłem na to uwagi, ale mniejsza z tym, już 11 HP zostało mi. Miałem kilka do pilnowania dróg. Stamtąd skąd idzie, drzwi plus te przejście po lewej stronie. Usłyszałem, że plantuje i gościu bez szans. Druga runda nasza. To jest szósta runda. No i oczywiście szósta runda też z rzędu, gdzie coś się dzieje. Dwóch na jednego mamy. 1 na 1.
Ale się nie spodziewał, że mu przejdę na plecy. Doprowadzamy do remisu 3-3. Siódma runda. No i oczywiście siódma runda z rzędu killem. Tutaj gość zupełnie się nie spodziewał tego, że ja mu przejdę na plecy i zginie w taki sposób. Ale w tej rundzie udało się zdobyć tylko tego jednego killa, także przejdziemy dalej. <laughs> No i on podebrał mi killa. Prawdopodobnie byłoby dwa kille z mojej strony w tej rundzie, no ale wychodzimy na prowadzenie, co jest najważniejsze. No to przechodzimy do ósmej rundy. Ja tu jeszcze patrzę na plecy w tym momencie. Czy nieproszony gość się tutaj gdzieś w jakiś sposób nie pojawi, jak to bywa na takich meczach. Oczywiście muszę jeszcze tutaj się kryć, poczekać, aż gościu będzie plantować. No i ta sama taktyka, co ostatnio właśnie zginąłem właśnie w taki sam sposób, doprowadzają oni tym razem do remisu, mamy 4-4, no i do zmiany stron mamy 10 killi. No i mamy rundę pistoletową, pierwszy kill, stałem sam 1 na 1. To oczywiście muszę wszystko posprawdzać dokładnie, czy gdzieś tutaj gościu nie kampuje, ale fajny timing tu poszedł. W takich powtórkach to później to wszystko fajnie widać, co i jak.
Now do the
Hedzik poszedł, piąta runda nasza, wychodzimy na prowadzenie ponownie. No i takie jak widzieliście wcześniejsza runda, tak jak w przypadku pierwszej rundy 2 kile w pistoletówce, taki tym razem było to samo po zmianie stron, a w tej rundzie dziesiątej był tylko ten jeden kill, także przechodzimy do następnej rundy. 10 rund z rzędu był u mnie kill, 11 runda pominięta, pierwsza runda w tym meczu, gdzie żadnego killa nie udało mi się zdobyć. No i w tej 12 wszystko idzie zgodnie z planem. 6-5 na razie mamy, 7-5.
Now do the flashbang.
Także wszystko idzie w dobrym kierunku. To już mamy 13 rundę. No i idziemy gościowi na plecy. Dobrze, że tutaj zauważyłem go i już podejrzewałem, że gdzieś tutaj musi kampić.
Now do the flashbang.
On z Negewa, ale nie, już nie mógł tutaj zaskoczyć. 8-5 prowadzimy.
Przechodzimy do ostatniej rundy w tym meczu. Wcześniejsza 14 runda pominięta ze względu na to, że nic się nie działo z mojej strony. No ale teraz już <clears throat> u mnie, <laughs> tak jak widzieliście, ojojoj, sorry. Miałem nie tam, gdzie powinienem, no i niestety tak wyszło, ale już jest wszystko ok. Tak wyglądała ostatnia runda i 9-6 dla nas. No i tak wygląda końcowa tabela, 16 killi z mojej strony, 8 MVP, 38 punktów, najwięcej ze wszystkich. No ale Silver 5 dalej jest, spadłem ostatnio z tej rangi, no ale czasami tak bywa. Także to był jeden z najlepszych meczów skrzydłowych, jakie rozegrałem. No i ogólnie najlepszy na rooftop. Na pewno to było, jak nie właściwie najlepszy, bo wątpię, że jeszcze uda się zrobić jeszcze lepszy wynik niż to, co było ostatnio. Także wy zostawiajcie w górę komentarze, subskrypcję, no i widzimy się w następnych filmach.